Praca w re! Jeszcze piwko by się przydało, co?
Nie przejmuj się. Nie warto. Ludzie będą ci wmawiać wiele rzeczy. Że jesteś zwykłym robolem, że to robota dla głupich. Możesz się stawiać. Ale czy warto? Oni nic nie wiedzą. Planowanie i odpowiednia logistyka. Szukanie najlepszych materiałów. Ta robota to ciągłe dokształcanie się, ciągłe podnoszenie kompetencji. To plany, projekty, wyliczenia i precyzja. Co do centymetra. Nie ma miejsca na pomyłki. To umiejętność pracy z ludźmi i codzienne poświęcenia. Zmęczenie, odpowiedzialność, ryzyko i wzajemne zaufanie. Ludzie będą gadać, wywyższać się, a ty rób swoje. I pamiętaj, to nie jest robota dla głupich.